Czy kiedykolwiek czułeś ten ucisk w piersi, widząc, jak ktoś osiąga to, czego tak bardzo pragniesz? Czy przyłapałeś się na mierzeniu swojej wartości sukcesem innych, jakby ich zwycięstwo było dowodem twojej porażki? Dziś chcę zaprosić cię w głęboką podróż do wnętrza twojego serca. To nie jest tylko kolejny moment refleksji, to zaproszenie do wolności. Gdy będziesz słuchał tych słów, pozwól im dotknąć ran, które ukrywałeś, tych blizn pozostawionych przez porównywanie, przez duszący ciężar zazdrości. Przygotuj swoje serce na szczerą modlitwę, ponieważ to, co tutaj zrobimy, to otworzymy okna duszy i pozwolimy światłu wejść do środka. Zostań do końca, bo czeka na ciebie słowo przywrócenia. A jeśli to przesłanie dotknie twojego serca, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej treści, które wzmocnią twoją duchową drogę. Teraz weź głęboki oddech, zamknij oczy, jeśli możesz, i razem wylejmy nasze serca. Panie, oto jestem, ze złamanym sercem u Twoich stóp. Przychodzę obnażony ze wszystkich masek, które noszę przed światem, bez udawania, bez wymówek. Przychodzę jak dziecko, które zgubiło się w tłumie i teraz chcę tylko wrócić do domu. A moim domem, wiem to, jest Twoje serce. Wyznaję Ci, mój Boże, że żyłem jak żebrak na cudzym przyjęciu, patrząc przez oświetlone okna cudzych istnień, licząc ich osiągnięcia, zapominając świętować własną drogę. Mierzyłem swoją wartość niewłaściwą miarą, nie Twoją nieskończoną łaską, ale błyszczącą sceną, na której tańczą inni. I gdy porównuję swoje kulisy z ich wypolerowanymi występami, moje serce napełnia się cichą trucizną, zazdrością. Ta zazdrość, Panie, jest jak cień, który mnie prześladuje. Szepcze kłamstwa w ciszy świtu, mówiąc, że nie jestem wystarczający, że przybyłem za późno, że inni zasłużyli na więcej niż ja. Przekształca błogosławieństwa innych w ciernie w mojej piersi. Gdy widzę kogoś, kto się rozwija, coś we mnie się skręca. Gdy widzę uśmiechy, które nie są moje, spełnione marzenia, które nie są moje, brawa, które nie brzmią dla mnie, czuję, jakby stół Twojej łaski był zbyt mały dla nas wszystkich. Ale wiem głęboko w moim wnętrzu, że to kłamstwo. Wiem, że przygotowałeś dla mnie wyjątkowe miejsce przy tym stole. Wiem, że błogosławieństwo innego nie kradnie mojego, tak jak światło jednej gwiazdy nie gasi blasku drugiej. Mimo to, Panie, moje serce upiera się przy zapominaniu, upiera się przy patrzeniu na boki, gdy powinno patrzeć do wewnątrz. Upiera się przy liczeniu złotych monet w cudzych kieszeniach, ignorując skarby, które Ty zasadziłeś we mnie.
Każdy niech bada własne czyny, tak jest napisane. Ale ja badałem czyny innych. Byłem surowym kontrolerem darów, które do mnie nie należą, krytykiem łask, które nie zostały na mnie wylane. I w tej obsesyjnej obserwacji cudzych istnień zaniedbałem ogród, który dałeś mi do pielęgnowania. Pozwoliłem moim nasionom umrzeć z pragnienia, licząc kwiaty w ogrodzie sąsiada. Przebacz mi, Panie. Przebacz mi za każdym razem, gdy przekształciłem cudze osiągnięcie w powód goryczy. Przebacz mi za każdy wymuszony uśmiech, który ukrywał serce ciężkie od zazdrości. Przebacz mi za każde milczenie, gdy powinienem był świętować. Za każdą krytykę przebraną za troskę, za każdym razem, gdy przyciemniłem czyjeś światło, bo nie mogłem znieść własnej ciemności. Zazdrość, odkryłem, to nie tylko grzech przeciwko drugiemu, to grzech przeciwko mnie samemu. To trucizna, którą piję, mając nadzieję, że zachoruje ktoś inny. To więzienie, które buduję własnymi rękami, cegła po cegle, porównanie po porównaniu. A teraz, Panie, te mury są tak wysokie, że ledwo widzę niebo. Ale słyszę Twój głos przebijający się przez te mury. Słyszę, jak mówisz, że stworzyłeś mnie z wyjątkowym celem, że nie ma innej istoty ludzkiej w całej historii ludzkości z moimi odciskami palców, z moim głosem, z moją historią, że utkałeś moją duszę wyjątkowymi nićmi, kolorami, które istnieją tylko we mnie, że kiedy na mnie patrzysz, nie widzisz gorszej kopii kogoś. Widzisz oryginalne arcydzieło podpisane twoimi rękami. Pomóż mi to zobaczyć, Panie. Pomóż mi dostrzec moją wartość przez Twoje oczy, a nie przez zniekształcone lustro porównań. Bo to lustro kłamie. Pokazuje mi powiększoną każdą moją niedoskonałość i pomniejszone każde osiągnięcie. Sprawia, że wierzę, iż jestem mniejszy, bo ktoś inny jest większy. Przekonuje mnie, że istnieje konkurencja tam, gdzie Ty stworzyłeś wspólnotę. Panie, chcę być wolny, chcę świętować zwycięstwa innych bez umniejszania moich. Chcę bić brawo na stojąco, gdy mój brat wygrywa, wiedząc, że nie ma niedoboru w Twoim królestwie. Chcę patrzeć na cudzy sukces i odczuwać szczerą radość, nie ten gorzki uśmiech, który ukrywa krwawiące serce. Ale do tego potrzebuję, abyś złamał coś we mnie. Złam tę dumę przebrane za pokorę, tę arogancję ubraną w poczucie niższości. Złam tę chorobliwą potrzebę bycia potwierdzonym przez podziw innych. Złam to uzależnienie od patrzenia na zewnątrz, gdy prawdziwa praca dzieje się wewnątrz.
Pamiętam słowa, bo każdy poniesie własny ciężar. I rozumiem teraz, że to nie jest wyrok samotności, ale wezwanie do odpowiedzialności. Nie mogę nieść życia innego, ani nie powinienem żądać, by inny niósł moje. Moja droga jest moja, z jej szczególnymi górami i wyjątkowymi dolinami. I to właśnie w tych miejscach, na moich pustyniach, w moich burzach, Ty mnie kształtujesz. Gdy patrzę wstecz, widzę, że zmarnowałem cenny czas, zazdroszcząc dróg, które nie były moje. Tymczasem moja własna droga pozostała bez mojej uwagi. Byłem rozproszonym podróżnym, zawsze patrzącym na krajobrazy czyjejś innej trasy, tracącym kwiaty, które rozkwitały wzdłuż mojej własnej ścieżki. Porównywanie, zdaję sobie teraz sprawę, kradnie pokój. To cichy złodziej, który wchodzi przez drzwi mojego umysłu i wychodzi, zabierając moją radość. Za każdym razem, gdy porównuję, tracę trochę wdzięczności. Za każdym razem, gdy mierzę swoje życie życiem innego, zapominam dziękować za moje. Panie, naucz mnie wdzięczności jako antidotum. Naucz mnie liczyć moje własne błogosławieństwa, nie te, których brakuje. Naucz mnie świętować moje małe postępy, nawet jeśli wydają się nieznaczące w porównaniu z gigantycznymi skokami innych. Naucz mnie, że postęp to postęp, niezależnie od tempa, że mój maraton nie musi mieć prędkości niczyjegoś sprintu. Jest wystarczająco dużo miejsca przy stole Twojej łaski dla wszystkich. Ta prawda musi zejść z mojej głowy do mojego serca. Musi stać się przekonaniem, nie tylko koncepcją. Stół jest ogromny, uczta jest obfita i żadne zaproszenie nie anuluje innego. Gdy mój brat siada przy stole, nie oznacza to, że moje krzesło zniknęło. Gdy moja siostra otrzymuje swój pełny talerz, nie oznacza to, że mój pozostanie pusty. Pomóż mi, Panie, patrzeć do wewnątrz z odwagą, badać własne dzieło z uczciwością i współczuciem, nie z tą okrutną samokrytyką, która mnie paraliżuje, ani z tą samopobłażliwością, która mnie usypia, ale z mądrą równowagą kogoś, kto potrafi rozpoznać zarówno obszary wymagające wzrostu, jak i te, które już rozkwitły. A gdy spojrzę do wewnątrz, wiem, że znajdę skarby, które ignorowałem. Znajdę dary, które pozwoliłem zakurzyć się, zazdroszcząc darów innych. Znajdę nasiona celu, które zasadziłeś we mnie, a których jeszcze nie podlałem. Znajdę śpiące potencjały czekające, aż przestanę patrzeć na zewnątrz, by w końcu się obudzić. Budujesz coś we mnie, nie wokół mnie.
Prawdziwa praca nie polega na widocznych osiągnięciach, na medalach, które mogę wystawiać, na brawach, które mogę zbierać. Prawdziwa praca dzieje się w niewidzialnych warstwach mojego charakteru. Jest w cierpliwości, której uczę się w oczekiwaniu. Jest w pokorze, którą rozwijam w porażce. Jest w wierze, którą wzmacniam w niepewności. A te rzeczy, te niewidzialne klejnoty, nikt nie może mi odebrać. Nie zależą od opinii innych, nie płyną zgodnie z przypływami społecznej aprobaty. Są moje, bo wyryłeś je we mnie dłutem doświadczenia. Uwolnij mnie, Panie, od pułapki porównywania. Ta pułapka jest wyrafinowana, przebrania za motywację, za dążenie do doskonałości. Ale wiem, że w głębi duszy to tylko strach. Strach przed niewystarczalnością, przed tym, że się nie liczę, że zostanę zapomniany. To strach, który sprawia, że wierzę, iż muszę konkurować o Twoją uwagę, że muszę udowodnić swoją wartość poprzez osiągnięcia, które dorównują lub przewyższają osiągnięcia innych. Ale Ty nie kochasz mnie za to, co robię. Kochasz mnie za to, kim jestem, Twoim stworzeniem, Twoim dzieckiem, Twoim dziełem. Nie ma nic, co mógłbym zrobić, aby zasłużyć na więcej Twojej miłości. Tak jak nie ma nic, co mógłbym zrobić, aby ją stracić. Ta miłość nie jest na sprzedaż na rynku wydajności. Jest dana, darmowa, obfita. Dziś wybieram to zaakceptować. Wybieram wierzyć, że jestem kochany dokładnie taki, jaki jestem, tam, gdzie jestem. Nie muszę czekać, aż dotrę tam, aby zasłużyć na Twoje czułe spojrzenie. Nie muszę zdobyć tego, co zdobył inny, aby być godnym Twojej uwagi. Już mnie widzisz. Zawsze mnie widziałeś, a Twoje spojrzenie nie jest uzależnione od moich zwycięstw. Oby od dzisiaj mógł postrzegać moją drogę jako wyjątkową, nie lepszą ani gorszą od czyjejkolwiek. Po prostu inną, chwalebnie inną, bo Ty w swojej nieskończonej mądrości nie stworzyłeś klonów, stworzyłeś oryginały, a ja jestem jednym z nich. Gdy zazdrość znów zapuka do drzwi, a wiem, że zapuka, oby mogłem ją rozpoznać, zanim otworzę. Oby mogłem zobaczyć jej znajomą twarz i powiedzieć: nie masz tu już władzy. To serce jest teraz zajęte wdzięcznością. Ten umysł skupia się na własnej drodze. Te oczy nauczyły się dostrzegać piękno w sobie, nie tylko w odbiciu innych. Przywróć we mnie radość mojego własnego zbawienia. Przywróć przyjemność bycia tym, kim mnie stworzyłeś, bez potrzeby bycia tym, kim został stworzony ktoś inny. Przywróć pokój, który pochodzi z wiedzy, że jestem dokładnie tam, gdzie powinien być, ucząc się dokładnie tego, czego muszę się nauczyć. A z tego przywrócenia Niech narodzi się współczucie. Współczucie dla siebie samego, za każdym razem, gdy zawiodłem na tej drodze. Współczucie dla innych, którzy również toczą swoje niewidzialne bitwy, którzy również niosą swoje niepewności, którzy być może również mi zazdroszczą, podczas gdy ja im zazdroszczę, w smutnej ironii zagubionych serc. Panie, przemień moje serce w żyzną glebę dla wzajemnego świętowania, oby mógł szczerze radować się z osiągnięć moich braci i sióstr, wiedząc, że ich sukces nie zmniejsza moich szans. Oby mógł bić brawo bez zastrzeżeń, bez tej ukrytej goryczy, która potajemnie liczy na przyszły upadek. Oby mógł być narzędziem zachęty, nie konkurencji, bo w końcu nie będziemy rozliczać się z życia drugiego, będziemy rozliczać się z własnego dzieła. I chcę w owym dniu móc powiedzieć, że w pełni żyłem celem, który we mnie zasadziłeś, że nie zmarnowałem swojego życia, pragnąc być kimś innym, że nie zakopałem swoich talentów, licząc talenty innych. Dziś przekazuję Ci ten ciężar, który niosłem. Ciężar zazdrości, ciężar porównywania, ciężar nieadekwatności. Kładę wszystko u Twoich stóp jak brzemiona zbyt ciężkie dla moich ramion, a w zamian otrzymuję od Ciebie lekkie jarzmo akceptacji, lekki ciężar bycia po prostu tym, kim jestem. Dziękuję Ci, Panie, że kochasz mnie, gdy jestem trudny do kochania. Za to, że widzisz potencjał, gdy ja widzę tylko ograniczenia. Za to, że nadal pracujesz we mnie, cierpliwie i wytrwale, nawet gdy upierając się przy patrzeniu na boki, zamiast patrzenia naprzód. Dziękuję za każdą wyjątkową drogę, którą umieściłeś na mojej ścieżce, za każdą lekcję przebraną za trudność, za każde zwycięstwo, które było prawdziwie moje. Dziękuję, że moja historia nie musi być taka jak czyjaś inna, aby mieć wartość. Ma wartość, bo jest moja, bo jest prawdziwa, bo jest Twoim dziełem we mnie. Uwolnij mnie wreszcie, abym żył w pełni, aby w pełni zajmować przestrzeń, którą dla mnie stworzyłeś, nie próbując wciskać się w przestrzeń kogoś innego, aby świecić własnym światłem, nie zazdrościąc blasku innego, aby biec własnym wyścigiem, nie patrząc ciągle na tory obok. Niech tak się stanie. Niech moje serce będzie wolne od więzienia porównywania. Niech moja dusza tańczy do swojej własnej muzyki, nie próbując nadążyć za rytmem innego, abym mógł wreszcie spocząć w prawdzie, że jestem wystarczający, nie z powodu tego, co osiągnąłem, ale z powodu tego, kim Ty jesteś we mnie. Amen.
Jeśli te słowa dotknęły czegoś głębokiego w tobie, wiedz, że to nie był przypadek. Czeka na ciebie droga wyzwolenia, która zaczyna się, gdy zdecydujesz się przestać patrzeć na boki i zaczniesz patrzeć do wewnątrz. Zostaw w komentarzach, co Pan przemówił do twojego serca podczas tej modlitwy. Twoja historia może być zachętą, której ktoś inny dzisiaj potrzebuje. Polub ten film, jeśli przyniósł trochę światła na twoją drogę i udostępnij go komuś, o kim wiesz, że również zmaga się z porównywaniem i zazdrością. Czasami czyjaś wolność zaczyna się, gdy zdaje sobie sprawę, że nie jest sam w walce. Obyś mógł iść w pokoju, świętując swoją wyjątkową drogę. Do następnego razu.